Dzień dobry, nazywam się Justyna Majchrowska.
Dzień dobry, jestem Paweł Wojdylak. Jesteśmy doradcami miast w Związku Miast Polskich. Opowiemy dzisiaj krótko o tym, co dzieje się w mieszkalnictwie w małych i średnich miastach. Chcemy Państwu przedstawić cztery wybrane przykłady, które cechuje różne źródła finansowania. W ramach tych inwestycji powstały różne typy zabudowy. Chcieliśmy zwrócić uwagę na to, jak projekty są powiązane ze strategią rozwoju miasta i proponujemy, żebyśmy się zastanowili, czy te projekty odpowiadają na faktyczne zapotrzebowanie mieszkańców.
Wybraliśmy dla Państwa cztery przykłady z polskich miast. Jako pierwsze omówimy przykład Solca Kujawskiego. Jest to gmina miejsko-wiejska położona pomiędzy Bydgoszczą a Torunią, licząca blisko 17 tysięcy mieszkańców. Jeśli spojrzymy na strukturę funkcjonalną, przestrzenną miasta, to zauważymy, że miasto jest podzielone na takie dwie części. Część zachodnią, gdzie znajduje się Stare Miasto z centrum usługowo-administracyjnym oraz takim dużym obszarem mieszkaniowym, na którym dominuje zabudowa jednorodzinna, oraz część wschodnią, gdzie dominuje taka strefa aktywności gospodarczej, gdzie między innymi znajduje się park przemysłowy wraz ze specjalną strefą ekonomiczną. Pomiędzy tymi terenami przeznaczonymi na działalność gospodarczą a Wisłą znajduje się teren, który miasto przeznaczyło na rozwój mieszkalnictwa. Miasto w swojej strategii rozwoju zdefiniowało jeden z celów jako gminę atrakcyjną dla osób młodych. Miasto przez to rozumie zapewnienie dogodnych warunków do zamieszkiwania i inwestowania i w tym celu przeznaczyło część tej zabudowy na sprzedaż, uzbrajając odpowiednio te tereny. Główna aktywność inwestycyjna tak naprawdę prowadzona jest na tym obszarze przez inwestorów prywatnych oraz deweloperów. Rozwój mieszkalnictwa został i polityka mieszkaniowa została na stałe wpisana w strategię rozwoju miasta. Rozwój mieszkalnictwa spowodował zmianę usług publicznych oraz komercyjnych w mieście. Część usług musiała zostać przeniesiona w inne miejsca, dlatego że na przykład tak jak szkoła muzyczna, budynek, w którym się mieściła, nie spełniał już swoich funkcji.
Rozwój mieszkalnictwa spowodował również to, że do Solca Kujawskiego napłynęła spora masa nowych mieszkańców, którzy, jak pokazują dane statystyczne, częściej wyjeżdżają do pracy poza Solec Kujawski. Sprzyjało to między innymi wybudowaniu nowego dworca kolejowego, który został stworzony wraz z takim amfiteatrem, który tworzy atrakcyjną przestrzeń dla mieszkańców.
Przenosimy się do Kurzętnika, który jest dawnym, kiedyś był miastem, dzisiaj to wieś położona w województwie warmińsko-mazurskim. Gmina wiejska o nieco ponad 9 tysiącach mieszkańców, więc mogą sobie Państwo wyobrazić skalę. Co ważne, na terenie gminy znajduje się park przemysłowy Nielbark i Warmińsko-Mazurska Specjalna Strefa Ekonomiczna. Równocześnie jest to bardzo malowniczo położona miejscowość w otoczeniu kompleksów leśnych, terenów rekreacyjnych, sztucznego zbiornika wodnego Nielbark. I właśnie w takiej oto scenerii powstała inwestycja Towarzystwa Budownictwa Społecznego TBS Gminy Kurzętnik. Jest to głównym celem tej inwestycji było zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych gminy, realizowane przez TBS w latach 2017 do 2022. Całkowita wartość tej inwestycji to 22 miliony złotych. Finansowana była dzięki kredytowi komercyjnemu, środkom własnym spółki TBS oraz poprzez wkład, partycypację mieszkańców. Finalnie w Kurzętniku powstało osiedle 5 bliźniaczych budynków wielorodzinnych. Powstanie 140 lokali mieszkalnych dla około 600 mieszkańców, więc mogą sobie Państwo wyobrazić, jak duża liczba nowych mieszkań w porównaniu do całej populacji gminy. I wraz z tym osiedlem powstało nowoczesne zaplecze rekreacyjne, ścieżki rowerowe. Niedaleko zlokalizowany jest gminny zespół opiekuńczo-wychowawczy i jakość i wartość tej inwestycji jest, jakość zamieszkiwania w tym kompleksie jest bardzo komfortowa.
Kolejny przykład, który dla Państwa wybraliśmy, to jest Karlino, gmina miejsko-wiejska licząca prawie 9 tysięcy mieszkańców, położona w niedalekiej odległości od wybrzeża Bałtyku, otoczona pięknymi kompleksami leśnymi, przez miasto przepływa rzeka Parsęta. Pomimo tego, że jest to niewielka gmina, to na terenie miasta znajdują się liczne zakłady przemysłowe, w tym dwie specjalne strefy ekonomiczne. Miasto od lat prowadzi taki program rozwoju mieszkalnictwa komunalnego. Główne cele to przede wszystkim zatrzymanie mieszkańców, ale także przyciągnięcie nowych mieszkańców do osiedlenia się w Karlinie. Miastu zależy oczywiście najbardziej na ludziach młodych, ale też rodzinach z małymi dziećmi. Bardzo ciekawym wątkiem tutaj jest, który występuje, jest współpraca z lokalnymi przedsiębiorcami. Jeżeli pracownik ma rekomendację firmy, która ma siedzibę na terenie gminy, to ma on pierwszeństwo w przyznaniu lokalu w nowo wybudowanych budynkach. W ostatnich 6 latach karlińskie TBS wybudowało 6 budynków wielorodzinnych na łącznie 150 lokali mieszkalnych. Inwestycje zostały sfinansowane ze środków własnych gminy oraz Funduszu Dopłat Banku Gospodarstwa Kredytowego. Ciekawym przypadkiem jest również to, że do tych inwestycji środki też dołożył prywatna osoba, a mianowicie przedstawiciel jednej z większych firm, która ma swoją siedzibę na terenie gminy, firmy Homanit. Gmina, dbając też o rozwój mieszkalnictwa, dba również o całą infrastrukturę, która z tym jest związana. Tak? Rozwija również infrastrukturę społeczną, takie jak przedszkola i żłobki, ale również infrastrukturę taką rekreacyjno-sportową oraz dba o walory turystyczne, wykorzystując tutaj wszystkie walory krajoznawcze miasta.
Na koniec zapraszamy do Siechnic. Miasto położone 12 km od centrum Wrocławia, znajdujące się w jego aglomeracji. Stolica gminy miejsko-wiejskiej licząca 22 tysiące mieszkańców. Charakter Siechnic to głównie usługi i przemysł. W tym momencie chciałbym powiedzieć troszeczkę o historii, ponieważ Siechnice są młodym miastem. W 1997 roku uzyskało prawa miejskie, a następnie strawiła całe miasto powódź, wskutek czego zaistniała konieczność opracowania nowej strategii rozwoju w 1998 roku. I główny cel to budowa miasta autonomicznego względem Wrocławia, wykorzystującego jego zasoby, ale oferującego mieszkańcom inny, wyższy standard życia.
Tak więc w Siechnicach zaczęło się kreowanie nowego centrum. Powstało, łączna wartość inwestycji to 1 miliard złotych. W Siechnicach, można powiedzieć, powstało nowe miasta. Finansowanie tych inwestycji odbyło się poprzez sprzedaż zasobów gruntowych gminnych i w większości inwestował kapitał prywatny. Możemy tutaj wyróżnić budynki gminne, budynki spółdzielni mieszkaniowej oraz inwestycje deweloperskie. Powstała zabudowa wielorodzinna o różnych formach, kwartały, bloki, wille wielorodzinne i o różnej powierzchni. I może teraz powiem o efektach, ponieważ w efekcie wykreowane zostało nowe miasto. Siechnice stały się stolicą gminy. Cały czas napływają mieszkańcy i również rozwój jest dzięki temu, że powstała gminna strefa gospodarcza dosyć duża, jest blisko do wschodniej obwodnicy Wrocławia. W ślad za inwestycjami mieszkaniowymi powstał też nowoczesny rynek z ratuszem, wiele obiektów użyteczności publicznej oraz kompleksowy, nowoczesny układ infrastruktury komunalnej. Tak naprawdę chcielibyśmy dać Państwu do zastanowienia się, czy jak oceniacie Państwo te przykłady. Wiadomo, że możemy się doszukiwać plusów oraz, ale też minusów.
No, na pewno istnieje takie pytanie, czy dużo, czy mało się dzieje w małych i średnich miastach. Trudno odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że patrząc na to, co robią miasta w Polsce, można zauważyć, że jest aktywność w tym zakresie, jednak zapotrzebowanie na mieszkania komunalne jest wciąż duże. Istnieje luka mieszkaniowa przede wszystkim w takiej grupie mieszkań na wynajem. I konieczne na pewno jest tworzenie oferty mieszkań komunalnych na wynajem, szczególnie w dobie teraz po-covidowej, kiedy być może nie będzie takiej możliwości inwestowania środków w swoje mieszkanie. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia.